I czas Wielkiego Postu to jest właśnie taki doskonały czas, żeby zrobić rachunek sumienia. Jaka jest ta moja droga świętości? Czy ten hałas, który dookoła nas panuje, dookoła mnie, czy on nie zagłusza tej izdebki, w której jest Bóg, który czeka na mnie? Jeżeli tak, to dzisiaj jest doskonała okazja, żeby powiedzieć: Panie, ja chcę przebić się przez te wszystkie bożki, które mnie oddalają od Ciebie i chcę się spotkać w moim sercu tylko z Tobą. Jest to możliwe? Jest. Dlatego, kochani, zaufajmy Bogu. Dajmy się porwać przez drogę nawrócenia, przez drogę modlitwy, wreszcie wchodząc przez te dwie drogi na drogę świętości. Możemy być święci. Naprawdę możemy być święci. On chce tylko jednego. On mówi do nas: zaufaj mi, otwieraj się w swoim życiu na niestandardowe myślenie. Patrz w głębiny swojego serca i spotkaj się tam ze mną, bo ja chcę być tam z Tobą. Spotkaj się, ponieważ ja jestem miłością. W Twoim sercu chcę być tylko ja i spotykać się tylko z Tobą. Amen.